Cześć, cześć, witajcie, Artur Brzykcy. Słuchajcie, dzisiaj po raz pierwszy w ogóle ze, ze sklepu, trochę filmików tu będzie nagrywanych, ale pewnie na tej ściance, którą już znacie nie od dzisiaj. Natomiast chciałem z wami się dzisiaj podzielić taką refleksją, takim i też wydarzeniem, które się zdarzyło parę, no już ze dwa lata temu albo trzy, no bo to jeszcze przed, przed pandemią. Miałem sytuację tego typu, że byłem na jakimś spotkaniu biznesowym, podszedł do mnie jakiś pan, zapytał się, czym się zajmuję, był miły, uśmiechnięty, powiedziałem mu, że właśnie Loża Dżentelmenów, że degustacje, że polski niezależny bottler whisky, bardzo dumny i słuchajcie, jakież było moje zdziwienie, jak ten na mnie wsiadł. Powiedział, że on jest prawnikiem od prawa kanonicznego i że wielu ma czy klientów, czy wręcz no, osoby, z których po prostu spotyka na rozprawach, dlatego że, że alkohol, alkoholizm, że przez takie osoby jak ja, to tych alkoholików na świecie jest całe mnóstwo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście no, nie było mi zbyt miło tego słuchać. Co więcej, że no i właśnie na ten temat chciałem z wami porozmawiać, mianowicie absolutnie się z tym nie zgadzam. Um, uważam, że osoby, które się zajmują takimi rzeczami jak ja, um, czyli przede wszystkim degustacjami, czyli przede wszystkim e, pokazywaniem, cześć, cześć Piotr, um, jak się degustuje, jak się pije, jak, się, jak z tego czerpać radość, um, i przede wszystkim namawia do tego, żeby próbować właśnie ciekawych pozycji, niekoniecznie tanich, tak, bo to niestety dość często idzie tak, że z tym wiekiem i z jakością często niestety też maszeruje cena. W związku z tym, jak gdyby to, to zupełnie jest o czymś innym, tak. My uczymy właśnie tego, żeby się radować, ale żeby degustować, żeby cieszyć się smakiem, cieszyć się aromatem, a nie ilością wlanych w siebie hektolitrów alkoholu. W związku z tym wydaje mi się, że to jest totalnie nietrafione. I też pytanie do was, czy jaką wy macie opinię, dlatego że okej, no teraz ja też mam już sklep, tak, to jest taki stacjonarny, bo do tej pory działaliśmy troszeczkę inaczej. Natomiast no pytanie, czy, czy, czy uważacie, że każdy sklep z alkoholem to jest po prostu zwykły monopolowy, gdzie się po prostu przychodzi po setę, małpkę i, i tyle, czy, czy można to zróżnicować i czy jest wyższa i niższa kultura picia, czy w ogóle istnieje coś takiego jak kultura picia, bo ja osobiście uważam, że tak.
I że to, że pracujemy właśnie na szkle degustacyjnym, na tak zwanych nosing glassach, czy to jest tulipan, czy to jest kopita, czy wszystko jedno, jak ono się nazywa, to jaki ma kształt, to, to jest mniej ważne. Natomiast chodzi o to, że to jest szlachetne. To jest szlachetne, te trunki są szlachetne, ten sposób próbowania jest szlachetny i, i, i no kurczę, to niesie ze sobą mnóstwo bardzo fajnej wiedzy, mnóstwo radości, ale niekoniecznie oznacza to, że trzeba się nawalić na miłość boską. No przecież to nie tędy droga. Alkohol jest dla ludzi tylko mądrych i to jest, Piotrze, chyba absolutnie najważniejsze podsumowanie z tego, bo, bo to nie jest kwestia tego, kto, znaczy co pijemy, tylko kto pije i jak to pije. No oczywiście, umówmy się, raczej byśmy nie siedzieli, się nie zachwycali jakimś tanim wineczkiem ze zgniłych jabłuszek z, spod Radomia, tylko, tylko raczej zachwycamy się jakimiś fajniejszymi tematami, słuchajcie. No. No nie wiem, takie mam przemyślenia, słuchajcie, właśnie na ten, na ten temat. Natomiast słuchajcie, tak jak już powiedziałem, ujęcie mamy ze sklepu, no tym razem po prostu z zalady, w związku z tym zaglądacie za, za ladę. Ta, tutaj nade mną widzicie półkę Loży Dżentelmenów, tam wyżej też jest Loża Dżentelmenów, a tutaj za mną, jak widzicie, Ardbegi i, i Glenmo. To w sklepie jeszcze się będzie przestawiać, jeszcze będą się różne rzeczy działały, działy. Idźmy na jakość, a nie na ilość i to jest brawo, brawo i właśnie o to chodzi, bo no, ilość przy alkoholu no to znaczy słabo, przynajmniej w moim, w moim mniemaniu, tak, znaczy, no bo znaczy to też w zależności, co chcemy osiągnąć, tak, no i, i jaka jest okazja, bo no mówmy się, jeżeli jesteśmy na imprezie, no, która jest długa i tego alkoholu idzie więcej, tak, i wiemy, że drugi dzień mamy spokojny i, i jest towarzystwo, z którym chcemy się pobawić i, i możemy to też, nie wiem, wytańczyć, wyskakać, tak, wyspacerować, nie ma problemu, może być tego alkoholu troszeczkę więcej, ale no, całość polega na tym, żeby umieć się bawić i umieć się bawić też z klasą, tak żeby i dla nas to była zabawa i dla wszystkich dookoła. I wydaje mi się, że to jest chyba ta definicja dobrej zabawy. I, i już, tak? I, i wydaje mi się, że no, <laughs> kiedyś padło przy mnie takie pytanie, Zadane Szkotowi, ile, ile, ile można whisky wypić, żeby było bezpiecznie. I Szkot powiedział, że każdy Szkot ma swoje, swoje wiaderko i że takie wiaderko jest w stanie wypić. No, no ale padło pytanie, no dobra, ale jakiej jest wielkości to wiaderko? On mówi, a nie, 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 to każdy ma swoje własne wiaderko. I to jest anegdota, którą powtarza Paweł Lipnicki, który mnie w ogóle wprowadzał w świat, w świat whisky. I uważam, że to jest takie śmieszne, ale, ale mądre stwierdzenie. Jak odnieść się do słów Janusza Palikota, który stwierdził, że whisky jest coraz mniej ze względu na rosnące zainteresowanie na rynku azjatyckim? No, trochę to prawda. Znaczy, jak gdyby w ogóle jest tak, że whisky jest coraz mniej. Pomimo tego, że produkuje się już na potęgę i na potęgę powstaje mnóstwo destylarni, to zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, że jest coraz więcej nasów na rynku, młodych whisky. A tych starych nie ma i raczej nie będzie. Znaczy one będą w niewielkich ilościach i za straszliwe pieniądze. I niestety przy całej mojej miłości do Szkocji zaczynam powolutku sam szukać sobie ciekawych whisky z innych części świata i myślę, że takich whisky będzie coraz, coraz więcej na świecie, bo, bo dlaczego nie? Bo Szkoci wbrew pozorom wcale nie mają wyłączności na dobrą whisky. Tak, wiadomo, że potrzeba czasu, żeby się nauczyć, ale czy aż tyle? Japończycy pierwsi udowodnili, że wcale nie trzeba być w Szkocji, żeby robić dobrą whisky. Zobaczcie, jaki jest wspaniały tajwański Kavalan. Indie jednym smakują, innym nie, ale tam też są ciekawe whisky. Wspaniałe whisky robi Australia i Nowa Zelandia. Naprawdę wspaniałe. I tego będzie coraz więcej. Zresztą ja spodziewam się, że również Amerykanie będą robili wkrótce nie tylko bourbony, ale inne wspaniałe whisky, ponieważ wiedzę i doświadczenie mają duże i mają dobre przepisy. Co wbrew pozorom jest dość istotne przy tym, żeby, żeby ktoś eksperymentował i tworzył dobre whisky. W związku z tym to się będzie, to się będzie rozwijać. Polecam rynek duński, na przykład w Nyborg. Nic mi to nie mówi, w związku z tym akurat jeżeli chodzi o ten kierunek, to nic nie jestem w stanie powiedzieć. Dzięki za zainteresowanie światem whisky parę lat temu. Mam nadzieję, że kanał wystrzeli co najmniej jak Miller. Wątpię. <laughs> Powiem szczerze, wątpię. Zobaczcie, ja zaczynam grzebać raczej w, w ciekawostkach ze świata whisky. Będę wam pokazywał różne butle, to na pewno nadal, ale raz, no nie mam takiego zaplecza jak, jak Tomek, Tomek jest mistrzem, naprawdę jest mistrzem. Słuchajcie, marketingowo jest absolutnym mistrzem świata, ma chłop wiedzę, miał, miał od bardzo dawna. Ja go znałem z czasów, kiedy on jeszcze nie miał kanału i, i, i wiem, że chłop jest z fajną wiedzą, fajnym doświadczeniem, też doświadczeniem barmańskim, możecie go o to, o to też podpytać. I, i, i myślę, że on już tak poleciał daleko, jest absolutnie poza jakąkolwiek klasyfikacją w Polsce, jest absolutnie debeściakiem i myślę, że tak zostanie już chyba na zawsze. Ale dziękuję, ale dziękuję za dobre, za dobre słowo i dobre, dobre życzenia. Myślę, że raczej będziecie mogli znaleźć ciekawostki, jakieś niezwykłe whisky, rzadko spotykane, albo takie, do których przez to, jak długo jestem w tym świecie i tak dalej, że jestem w stanie dorwać się chociażby do sampla, tak? No tak jak zostałem zaproszony na tego Singletona, widziałem, że tam komentarze, a bo sponsorowane, bo tego, no słuchajcie, po prostu trzy samochody kupiłem sobie za to, co ja dostałem od nich i jeszcze dwa domy. Tak, naprawdę. Słuchajcie, no to jest tak, że dla mnie zaszczytem jest to, <laughs> że ja zostałem zaproszony. Jasne, że Singleton to nie jest tak, że uważam, że to jest najlepsza marka na świecie, tak? Ale no, jeżeli jestem zaproszonym gościem, nie kłamię, żeby nie było, ale też nie widzę powodu, żeby porównywać, zestawiać tam z innymi. Opowiadam o tym, co czuję, tak? Jakie są tam aromaty, smaki. I te aromaty i smaki, które zarówno ja mówiłem, jak i Bartek Ziembaczewski, one tam są. To, że gdzieś mogą być lepsze, gorsze, to jest zupełnie inna historia, tak? W związku z tym też bierzcie, patrzcie na to przez taki pryzmat. A Glen Ord, ta trzydziestka ósemka, naprawdę to jest mega wyborna whisky. Strasznie płaczę, że nie jest przynajmniej o połowę tańsza i tak by wszyscy krzyczeli, że jest za droga. No ale w tej cenie, no to na, ze względu na, na to, ile zarabiamy, tak, w Polsce, no to to jest flacha inwestycyjna stricte, tak, czyli ktoś ją kupi, potrzyma i sprzeda i nawet się jej nie napije. W związku z tym miałem wielką przyjemność, że mogłem spróbować i że też mogłem się podzielić informacją, jak to, jak to smakuje. Dobra, wracam do czytania. Hej Artur, hej Rafał, Tomek Woliński, Miller to maszynka. No maszynka, owszem, Tomek zasuwa po prostu, ale w ogóle ile on musi czasu poświęcać na, na te materiały, jak on musi być, ja w ogóle strasznie <laughs> chciałem pójść do niego na naukę organizacji czasu, bo facet po prostu jest absolutnie nie, niezwykły pod tym kątem. On jest mistrzem, ale w robieniu reklamy swojego sklepu, bo o whisky zapomniał już. Czy ja wiem? Czy ja wiem? No słuchajcie, on sprzedaje dużo rzeczy. Wie, wiecie, <laughs> pamiętajcie, że on jest, wbrew pozorom, on sprzedaje wszystko, tylko nie whisky, tak? Znaczy tej whisky sprzedaje niewiele de facto, to jest dodatek do sklepu. On przede wszystkim ma sklep z modą, tak, męską. I to jest jego klub przede wszystkim, w związku z tym on te filmiki robi o whisky, bo temat whisky ściąga, ale meandruje, opowiada o wszystkich rzeczach dookoła, w związku z tym to nie, to nie takie, to nie takie hop siup, natomiast ma to bardzo fajnie wymyślone. Uczę się podglądam i naprawdę trzymam kciuki, bo to jest coś absolutnie niezwykłego na, na, w naszym polskim świecie. Artur, moim zdaniem ty jesteś lepszy, jeśli chodzi o temat whisky. Bardzo mi miło. Bardzo ci dziękuję za te słowa. Były też dobre komentarze pod Singletonem. Bywały, tak, tak, dziękuję, jak najbardziej, absolutnie się nie zgadzam. Natomiast no, mówię, no taki wydźwięk był jak gdyby ten, ten generalny, w związku z tym chciałem to też podsumować. Pozdro z Koszalina od Fan Grilla z wózka z koszalińskiego Tesco. Ten nick masz po prostu rewelacyjny. Która whisky najbardziej pasuje do picia na spokojnie z kolą? Czy musicie z tą kolą, bo ja nie jestem przeciwny drinkom. Drinków, drinki są wspaniałe. Zresztą odcinek Singletona był o tym. Natomiast tak jak pod, podkreślałem niejednokrotnie, u nas też był jakiś odcinek o, o drinkach już kiedyś. Słuchajcie, ja nie jestem barmanem, nie, nie mam doświadczenia barmańskiego, w związku z tym dla mnie to nie jest taki temat, że wyciągnę wam z rękawa i pstryki wam, i wam powiem, ale naprawdę zaskoczyli mnie chłopaki wtedy tym whisky w połączeniu z tonikiem. Do głowy mi nie przyszło, żeby z tonikiem whisky pić. O, cześć Piotrze, hej, cześć. Słuchajcie, z, z, z whisky z tonikiem w ogóle rewelacja, do głowy mi nie przyszło. No gin i tonik, tak, ale whisky z tonikiem? Nie, ze Sprite'em, z, Sprite z limonką i whisky, super. No cola, no już taki temat wymaglowany na tysiąc różnych sposobów. Z piwem imbirowym whisky, też super pomysł i też super e, zestawienie. Z sokiem pomarańczowym i grenadiną. Bardzo fajne zestawienie. W związku z tym proste drinki da się robić. Słuchajcie, eksperymentujcie. Jaka, jaki, yy, jaka whisky do drinka? Tania. Tania, bo po co przepłacać za drinka? Yy, Pamiętajcie, że to może jeszcze inaczej. Tania, ale yy, intensywna, tak? Niekoniecznie dymna, jak nie lubicie, ale jeżeli, jeżeli lubicie dymną, no to sourek na dymnej whisky. A słuchajcie, a teraz a propos ta, ta, tanizny do, do drina i dymnych whisky, to teraz piłem soura, słuchajcie, zrobionego na tym nowym John Walkerze, ten John Walker dwunastka, ale z tej serii, serii regionów. No i oczywiście mówię o Islay, tak? Tam dużo Caol Ili w środku, bo to czuć bardzo. Napisane też, że Lagavulin jest, no i może tam parę kropel jest, natomiast, la, natomiast Caol Ili jest na pewno tam bardzo dużo. E, słuchajcie, i to naprawdę dawało radę. Ja ubóstwia, zawsze ubóstwiam na Ardbegu, na dziesiątce i na Wee Beastie również Soura, ale powiem szczerze, że ten Johnny Walker nowy daje radę, daje radę. Ehm, Whisky Bar osiemdziesiąt osiem, proszę bardzo, kultowy Bar osiemdziesiąt osiem. Bo i wy przerwy mieliście, za dużo tych przerw macie, słuchajcie, musicie, muszę się do was, do was udać. Żałuję bardzo, że już nie macie tego zaplecza swojego, żeby u was robić degustację, no ale cóż, rozumiem absolutnie, ale odwiedzić koniecznie, koniecznie muszę, jak będę tylko w Poznaniu. Sok z ananasa z cytryną i whisky to jest dobry drink. Wierzę, ale nie próbowałem. Spróbuję dzisiaj, natomiast brzmi dobrze. Z Heleną. Z Heleną, ja wolę z Dorotą, moja żona tak się nazywa, no ale niech będzie. Konrad Kosiarowski pisze, zawsze znajduje się marudy, mi naj, nadal smakuje zwykły Jasiu z kolą, mimo że piłem wiele świetnych whisky. Ja się zgadzam absolutnie, ale nasze polskie trole i tak hejtują tanią łychę. No i trole niech sobie trolują, słuchajcie, a my róbmy swoje. Piwo imbirowe plus whisky, tak jest, Natka dziewięćdziesiąt sześć, absolutnie piwo imbirowe plus whisky to jest bardzo dobre połączenie. Laga i Ardbeg kryją wszystko. Jak jest dobro, zrobiony dobry sour, to, to wcale niekoniecznie. E, Pozdrowienia z Niemiec, cześć Denis, również pozdrowionka. E, Krzysztof, ten czarny Jasiek Origin bez dodatków też jest niezły. Ja piłem Highlands, fajna butelka do stu złotych. No właśnie tego Highlandsa jeszcze, jeszcze nie próbowałem, ale zamierzam. Eee... Dokładnie, każde, Natka pisze, że każda się nadaje, napisała, że każda się nadaje, tylko kola zabije większość smaków, więc po co jakąś drogą lać? I ja się zgadzam, po co jakąś drogą lać, natomiast to, że przykryje większość, to się zgadza i teraz stanę w obronie czerwonego Jaśka, bo czerwony Jasiek jest takim zajzajerem, słuchajcie, który absolutnie idealnie do coli pasuje, bo jego kola nie zabije. Która polska łycha. No słuchajcie, z polskimi łychami to jeszcze, jeszcze chwila tak naprawdę. Słuchajcie, <laughs> nie polska, ale w Polsce finiszowana i co więcej, mam tutaj swój drobny udział, no to weźcie sobie tego Old Bareja, bo on jest tani. No okej, dobra, są dużo tańsze też łychy na naszym rynku, bo to w, u mnie jest w sklepie dziewięćdziesiąt, ale podejrzewam, myślę, że to jest normalna cena, ewentualnie jak gdzieś może znajdziecie taniej, to może o złotówkę dwa. To to jest whisky, która jest mm, mm, która, no, czy jest polska? Nie jest polska, to jest słowacka whisky, ale jest w Polsce starzona i leżakowana w polskich magazynach, tak? To, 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 to mogę powiedzieć. No co, Jakubiak, jedna seria kiepskiej whisky. No ci Kozubowie wynieśli się z Polski, nie ma. Michał Płucisz to coś się opierdziela, robi wszystko, tylko nie whisky. Robi wspaniałe rzeczy, ale Michał, Choroba. My czekamy na whisky z destylarni Wolf and Oak, a nie ty tam robisz dziwne, różne wódeczki, pyszniutkie, dżiny i tak dalej. Fajnie, że to robisz, to są cudowne rzeczy, ale chłopie, kiedy, kiedy ta whisky od ciebie? No i mamy pana Piaseckiego, a, który wypuszcza te swoje rzeczy raz na jakiś czas, rzadko to się zdarza i to jest jeszcze takie sobie, tak? Tam widać, że jest duch, ale trzeba nad tym, trzeba nad tym popracować. Słuchajcie, ale to jest to, ja już o tym mówiłem, że to się fajnie mówi, że o, dobre, niedobre, tak? Ale pamiętajcie o tym, że przy whisky to jest tak, że jak zrobicie new make'a, to on jeszcze wam nic nie mówi. Czy to wyjdzie smaczne, czy niesmaczne, to wy dowiecie się po naprawdę dłuższym e, czasie, w związku z tym po paru latach leżakowania, a w Polsce niestety nie jest tak, że może wam się spirytus nie udać i wy od tego nie zapłacicie podatku. W Polsce zapłacicie od tego podatek, w związku z tym no, nie jest łatwo w Polsce eksperymentować. Nie mamy najlepszych przepisów do starzenia alkoholi. Po prostu. E, Czy będzie jeszcze irlandzkie? Będzie o irlandzkiej. Obiecuję, że z irlandzką nadrobię. Ja mało wiem o irlandzkiej whisky. To przyznam się szczerze, że to trochę z tego wynika, bo ze szkocką mi jest po prostu łatwiej do was mówić, bo więcej rzeczy wiem. Bardziej mam się kogo dopytać w razie czego, gdybym chciał jakieś tam niuanse, ciekawostki czy coś, a tutaj no, no, tak sobie. Eee, <laughs> Czerwony Jasiek to bohater tragiczny, ludzie sięgają po niego na starcie i jego charakter, a przede wszystkim jego dymność powoduje, że jest dla nich za intensywny. Tam jest gorsza jeszcze rzecz. Ja uważam, że marketing od lat Diageo no, powinien, nie wiem, być batożony za to. Słuchajcie, tam jest przede wszystkim brak przekazu informacji. Nie wiem, czy wiecie, że czerwony John Walker powstał jako baza do drinków. To jest whisky, która powstała po badaniach rynku, że przeciętnie whisky ludzie piją po trzydziestym piątym roku życia, czyli od dwudziestego pierwszego do trzydziestego piątego uciekała cała masa klientów i John Walker postanowił zrobić whisky, która będzie jako baza do drinków, ale będzie miała w tym drinku nutę przewodnią, która będzie charakterystyczna w ogóle jak gdyby dla rodziny John Walkerów. I po to powstał czerwony John Walker, bo on w słodkich drinkach jest wyczuwalny. Nie pomylicie się, będziecie wiedzieli, że pijecie whisky z czerwonym John Walkerem. I moim zdaniem czerwony Johnny Walker pod tym kątem to jest absolutny majstersztyk. Natomiast dlaczego na każdym John Walkerze nie ma napisane tylko do miksowania? Glenmorangie zrobiło Glenmorangie X i co? Mogli napisać for mixing? Taki problem? Korona komuś z głowy spadła i oni to zrobili na single malcie, a ci na blendzie nie mogą. Jesus. No dobra. Z kolei dla osób zaawansowanych nie ma sensu do niego wracać, gdy jest tyle świetnych maltów do testowania. To też się zgadza, absolutnie. Czerwony Jasio to jest podstawka i co więcej, to jest tak jak mówię, to jest po prostu baza do drinków. On do tego celu powstał. A, a picie go w czystej formie też uważam, że trochę się mija z celem po prostu, najnormalniej w świecie.
Oj nie, w czerwonym, Piotr pisze, że nie wyczuwa dymu w czerwonym. Jest, jest, tam jest i Caol Ila młoda i tam jest Talisker młody, w związku z tym tam jest dymek, jak najbardziej. Fakt, że jest graina dużo, który to tam sporo niweluje, ale nie, dymek jest, jak najbardziej. No dobra, to żeśmy, to żeśmy pogadali. No co wy, naprawdę nie, musimy kiedyś zrobić degustację, słuchajcie, to robimy kiedyś degustację, zrobimy na, na samych Jaśkach i e, zobaczycie, że ten dym jest. Natomiast e, słuchajcie, e, na pewno już to mówiłem, ale jestem skleroza i powtórzę jeszcze raz, e, polecam wam zrobienie takiego eksperymentu. Weźcie truskawkę, zanurzcie ją w e, odrobinie świeżo zmielonego pieprzu, ale drobno zmielonego, ugryźcie, pogryźcie troszeczkę, tak żebyście mieli z tym taki, taki no jak to nazwać, no taki kleik z tego w buzi i napijcie się łyka czerwonego Johnnie Walkera, <laughs> zobaczycie, jaki jest smaczny, po prostu zrobicie drinka w swojej własnej buzi i będzie znakomity. Myślę, że naprawdę docenicie. Jarek, cześć Artur, super kanał, tak trzymać. Dostałem ostatnio trzydziestoletnie Glenfarclas. Ło, znakomita, znakomita łycha. Zastanawiam się, aby trzymać tą butelkę jako whisky inwestycyjnej. Jak ocenisz to whisky w perspektywie kilku lat? Słuchaj, Glenfarclas trzydziestoletni, jeżeli to nie jest edycja na, z konkretnego rocznika zaznaczonego, to nie chcę cię martwić, ale to słabo zagra, dlatego że jeżeli on jest cały czas produkowany i etykiety się nie zmieniają i cały czas to wygląda tak samo, to musiałbyś go trzymać nie kilka, a kilkadziesiąt lat, żeby to miało sens, bo za kilkadziesiąt lat oni na pewno w międzyczasie zmienią etykietę, zmieni się styl tej whisky i tak dalej, i tak dalej, w związku z tym wtedy tak, ale tak to, tak to, to lepiej życzę ci bardzo, żebyś miał taką mega okazję, żebyś bez mrugnięcia okiem sięgnął po tą butelkę i stwierdził, że warto ten sukces opić tą, tą butlą. I myślę, że to jest lepsza opcja. Słuchajcie, muszę kończyć, przepraszam was, uciekam, dlatego że nie podłączyłem laptopa i właśnie wyświetlił mi się komunikat, że kończą się baterie. W związku z tym dzięki serdecznie, pozdrawiam was i do zobaczenia następnym razem. Cześć, hej!